Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dzień. Startujemy z dniem y, zupełnie inaczej niż zazwyczaj. Y, ubieramy się trochę cieplej. A dokąd idziemy?
Trochę cieplej musi być.
Zobaczycie, zostańcie z nami. Tak jak w amerykańskim filmie. Co ty kombinujesz?
Nie chce mi się nosić, no to
Są młodzi, co chodzą pieszo, a stary zgret pojedzie sobie windą. Tiri. I przed tym wszystkim
W Niemczech, w Turcji to widziałam.
zagramy, zagramy sobie partyjkę. Pani białe, proszę pani ruch. Pierwszy. Dam ci fory.
Faktozy to. Pić mi się chce, powiem jemu.
No to tam jest sklepik. Właśnie, przyjechaliśmy do... No właśnie, przyjechaliśmy do centrum handlowego. Właśnie ty. Jakie ładne napisy. Eee, jak to większość centrów handlowych, historia kończąca się. No tutaj się raczej nie może podnieść po kowidzie. No ale proszę bardzo, nawet basen w centrum handlowym jest. Ja nie widzę świetlanej przyszłości dla centrów handlowych. Oczywiście wszystkie panie się oburzą. No ale to moje zdanie, bo wiadomo, że handel troszeczkę się zmienił od czasów C dziewiętnaście. O proszę. Także zupełnie inaczej to będzie wszystko wyglądało. Bardziej handel jest yy, wysyłkowy. Większość ludzi wysyłkowo, większość zakupów co robi, także w tym, w tym sensie mam to. Chyba że centrum handlowe zmieni swój charakter i będzie czym? No takim miejscem spotkań, odpoczynku, relaksu. Czyli, ale nie, nie bardziej, nie, nie, nie widzę tego w shoppingowaniu. O! O! A tu się przeniósł już, proszę bardzo. Azja Market. No proszę. I cały ubrany na biało. No nie wierzę. Dzień dobry. Mamy bilety. A właśnie, bo my chcieliśmy się dostać. Dobrze, to nas prowadź, bo my nie wiemy gdzie.
To mam parkingowy, to nie.
Brachu, normalnie.
Za parkingowy nie wyjdziemy.
Ja, ja, to tu my dzisiaj możemy, wiesz, tam khmer taste.
Wszystko może.
Wstamy, wstamy, wstamy.
<laughs> Wszystko możemy. Pięknie, dobrze, startujemy zaraz. Aha, bo my nie mówiliśmy. No wybieramy się do kina. A później powiemy na co.
Na Barbie.
Na bardzo.
<laughs> Na, ba na Barbie, tak, ale opowiemy, zobaczymy. No bo taka szybka, szybka akcja była w sobie wczoraj. Okej.
Tada! Teraz wam pokażę, bo tam jest kino, a tu jest sala V I P-owska. I teraz tak wygląda sala V I P-owska w Kambodży. Tutaj macie cały...
W sali VIP-owskiej przede wszystkim przebywają V I P.
Tak, w sali V I P-owskiej przeglą-, wygl-, y, przebywają V I P-y. I teraz tutaj sobie czekamy na seans. Tam są fotele. Możemy sobie w międzyczasie zrobić masaż. Marcin już kupił nam, y, bilety wcześniej. I uwaga, z tym wszystkim mamy do tego popcorn, mamy do tego napój i mamy do tego drink, e, welcome drink. Ja nie wiem, jak co to może być, może jakiś rodzaj wina albo coś takiego, które już czekają. Proszę bardzo, tu z boku.
Something without sugar.
I to wszystko w cenie siedem dolca za sztukę.
No sugar, so soda.
Najtańsze bilety.
Najtańsze bilety, najtańsze bilety V I P-owskie, no tak.
Najtańsze bilety, nawet
No i oczywiście sala będzie wyglądała zupełnie inaczej. Ja spróbuję, spróbuję wejść tam. A wejdę.
E, jaki chcecie popcorn? Chcesz cheese, karmel?
Proszę bardzo. I tak wyglądają fotele. No ale prawie że na leżato. I sala jest kameralna. Ja tutaj nie będę podnosić głosu, bo tu już jacyś goście są. Sala. Jestem.
Jaki ka- chcesz popcorn? Karmelowy, serowy czy na słodko?
Serowy. Serowy. Na słodko.
Nie ma na słodko, fuj.
A do picia?
Nie. A, a co mamy do picia?
Coca, Fanta.
Dobra, woda. Ja poproszę wodę. Aha, bo ja nie, nie powiedziałem chyba. My udajemy się na ten film. Creator, czyli z polskiego to będzie hmm, twórca? Tak to, tak to chyba się tłumaczy. Twórca. Twórca. Yy, także ruszamy. I proszę bardzo. Tam się usadawia Marcin. Tu Natalia. Jeszcze do tego dają kocyki, bo klima włączona, wiadomo.
No i za siódemaka to my możemy codziennie wychodzić do kina.
Za siedem dolka. Słuchajcie, to tu można codziennie przychodzić. Pospać. Proszę bardzo. Jak film? W takich warunkach obejrzany?
Fajny. Fajny, wygodny.
Raz, że wygodnie, ale naprawdę warunki oglądania to jest jedno, ale wam powiem, że
Już zmarzło.
no tak, klimatyzacja włączona oczywiście, ale na kawę pójdziemy, ale co chciałem mówić?
Idziemy na kawę jakąś gorącą.
Każdy będzie miał zapewne inne odczucia, myślę.
Ja, znaczy ja powiedziałam ci na sali, co, co ja czuję, nie?
Każdy ma inne. No tak, ale, ale każdy będzie miał inne odczucia, warto jednak obejrzeć efekty.
Ale fajny, warto obejrzeć. Efekty są super.
No i wniosek na koniec mój.
Efekty są super i fabuła.
Zmieniają się czasy, idziemy w inne, idziemy w inne.
Idzie, idzie.
Nie my, my już, no to już nie, ale nowe pokolenia, tak, to
Teraz too late, ale nowe, nowe pokolenia, przyszłe pokolenia będą to miały.
E, nie wiem, czy dobrze byśmy się czuli w takich czasach. Nie wiem, dziwne, dziwne, no dziwne.
Raczej nie, nie, raczej nie.
E, ale tak.
My jesteśmy jeszcze za, za tą, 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 tą naszą taką wolność.
My jeszcze, my jeszcze to, a tutaj, ale naprawdę no, efekt warto obejrzeć. Polecam, polecam bez dwóch zdań. Film.
A, to my się załapaliśmy na ten pierwszy, później jest druga trzydzieści, piąta trzydzieści.
My na ten pierwszy, a teraz robimy coś ciepłego, może się napić. No i ko, po kinie wzmożony, po kinie wzmożony yy, apetyty, także przyjechaliśmy do Chińczyka. Ja uciekłem, bo oni płacą. <laughs> I co? I yy, z Natalią mamy plany ruszyć gdzieś na wycieczkę. Natalia ma taką wizję, dokąd się udamy, także zostańcie z nami. No i tak wygląda sytuacja. I teraz można zobaczyć, dlaczego nie jeździmy na wycieczki. Tak wygląda droga, którą dwa, może trzy dni temu przedostawaliśmy się. W tej chwili po dwóch dniach opadów, no po prostu wygląda jak wygląda. Drogi, którym jechaliśmy, są wszystko jest porozjeżdżane, przejechały tamtędy, wcześniej było, tak wyglądało jak tutaj, ale tam w rejonie, gdzie spadł deszcz, przejechały, przejechało kilka ciężarówek i dziękuję, jest, jest po drodze. Udało nam się tu przejechać, no ale po prostu to nie, nie ma najmniejszego sensu, dopóki są opady deszczu, wyjeżdżać gdziekolwiek. Po, trzeba odczekać, jeżeli na przykład trzy cztery dni będzie Pogoda ok. Ewentualnie można wsiadać na skuter i pojechać gdzieś, ale tak, no, no nie, nie ma to najmniejszego sensu. Po prostu utkniecie gdzieś w szczerym polu. Tyle z tego wszystkiego. Chciałem na twardziela pojechać tam, bo tam widzę, że jest jakiś park rozrywki czy coś takiego. No ale się nie przedostanę, znaczy przed, ja się przedostanę, bo nie ma problemu, no ale nie chcę przecież z, zniszczyć motocykla, no czy tam skuter, no. Mogłoby być fajne tam zobaczyć, co to jest w ogóle za miejsce, ale nie wiem.
Przejeżdżamy z Natalią przez taką osadę, no nawet nie wioskę, osadę. Yy, I patrzę, mówię, patrzę i patrzę, no są, yy, jak to się nazywa, drabinki, tak, jest, yy, no u nas plac zabaw, tam są huśtawki, jeden, dwa, trzy, małe rączki i klas szesnaście, czyli to tak sobie wziąłem, mówię do Natalii, chyba szkoła. Natalia, gdzie? Przecież tak szkoły nie wyglądają, no bo faktycznie nie wyglądają, trochę inaczej te budynki, no ale w takiej małej osadzie i spójrzcie na to. I uczą się języka angielskiego. Tak wygląda klasa. Tutaj jest raz, dwa, no kilka ławek. Tu jest stoisko, znaczy stoisko, miejsce, gdzie chyba nauczyciel operuje. O, tu lepiej, tu lepiej widać z tej strony. Proszę bardzo. Tam jest jakaś scena, że mogą dzieci sobie robić przedstawienia. Yy, może dla rodziców z okazji jakiejś tam dnia mamy czy cokolwiek. To jest dyktacja, czyli o, tam jest, yy, to już znacie z, z wielu miejsc, tradycyjne miejsce, gdzie są oznaczone wszystkie yy, dotacje, jakie dostali tutaj od mieszkańców, także to wszystko jest wymienione. Przed chwilą tu węża widziałem, także nie chcę za bardzo tam się kręcić. Co tutaj mamy z tyłu? Przed chwilą tutaj wąż. A, to jest toaleta dla dzieci, no proszę. I tak w pośrodku wezbrała ta rzeka. Natalia jest cała pogryziona przez mrówki. I to są mrówki e, czerwone, ale nie te duże, tylko to są takie maleństwa. Ale jak, u, jak ugryzie, no to to się dzieje. E, cisz, jak nie szlifierka, to piły, no przecież wieczna jazda tutaj. Na główkę?
Pierwszy ty.
No dobrze.
Później ja.
Tutaj takie rozlewiska mi się przypomina rejon, jak jeździłem yy, za Warszawę, tam na Białystok, na dół, co tam było niżej, jakieś tam w te, w te rejony, gdzieś Bug, rzeka i takie rozlewiska były. I pamiętam, się śpieszyłem jako przedstawiciel handlowy <laughs> i leciałem. Jak przeleciałem przez taki mostek, to tam gościu na C B Radiu krzyczał, chłopie, to normalnie wszystkie deski podskoczyły. <laughs> Normalnie jak przeleciałem. Pamiętam, że się śpieszyłem. Właśnie takie rozlewiska, takie tereny były. Też krowy. No podobnie. Okej. Ruszamy dalej, bo mnie niepokoją te chmury, a nie chciałbym być zaskoczony na tej drodze, która już jest. To wszystko dopiero przed nami jest, ta, ta rozjechana, ten rozjechany odcinek, a nie chciałbym być zaskoczony, bo o.
Wierzę, bo jak te mrówki nie chodzą.
Droga i dalej już jest wszystko zalane. Natalię pogry, pokąsały, o już widzę całe, całe czerwone.
No ale dawaj, dawaj. Śmiało, śmiało.
Dobra, ruszamy stąd, bo naprawdę nieciekawie się dzieje. Przyjechaliśmy do takiej małej osady, zatrzymaliśmy się po środku <laughs> niczego. Mała dziewczynka nam przyniosła już krzesła, także siadamy. Tutaj macie kacznik kaczorowaty. Pływają w takiej brei. Tam jest małego... No dobra. Może nie mają recyklingu jeszcze. Takiego jak u nas, profesjonalny. Także teraz siadamy sobie.
Thank you.
Okun? Okun. Ja sobie biorę piwo i bierzemy wodę. Bo chcieliśmy kokosa. O, przepraszam. Chcieliśmy kokosa? Nie ma. Yy, także pijemy to, co jest. Najlepsze.
Browar, browar zawsze jest.
No browar to zawsze jest, wiadomo. A z kokosem jest problem. A jak jest, to jest ciepły.
A że chcemy jeszcze y, wygrać samochód.
Aha, bo można wygrać samochód, Natalia mówi. Także w Ganzbergu ona twardo...
W Ganzbergu i w Krudzie, nie? Y, a i może motory, dwa tysiące motorów jest do wygrania i dwieście y, tych.
Ganzberg i Krut, tak. To
Y, co to jest?
skuterów chyba.
Rangery, nie, dwieście Rangerów i dwa tysiące skuterów.
Rangerów, tak. Okej.
Ale zawsze mam ten, dziękuję albo y, browar.
Dziękuję. Znaczy ty masz lepsze szczęście ostatnio niż ja. Także...
Bo wiem, gdzie kupować.
No, a tutaj macie pełen zaopatrzony sklep, także wszystko, wszystko co potrzebuję mam, tak.
A jest wszystko, świeże banany, ogórki, wszystko co mm.
No, normalny sklep. Prywatny, a nie jakiś tam, jakaś tam sieciowa, która teraz...
Prywatny. Tak.
E, ostatnio bekę miałem, bo w Niemczech Lidl chce wprowadzić ograniczenie sprzedaży owoców e, egzotycznych, które muszą być sprowadzane samolotami. I teraz uwaga, <laughs> bo samoloty robią za duży ślad Nieekologiczne. Także nie będziecie jeść niestety, niestety bananów.
A statki ile mazutu zostawiają w portach?
No tak, no po prostu bzdu, no, nie będziecie jeść bananów, także życzę wam powodzenia.
No błagam.
Nie, banany, ba-, banany chociaż przetrwają, ale te inne już egzotyczne dragon fruity, co przylatywały, zapomnieć o tym.
Mandarynek i...
Nie wiem, z czego Makłowicz będzie robić dania. <laughs> Uwielbiamy właśnie w Kambodży.
Relax.
To, to jest w Kambodży najlepsze. Schodzi się cała rodzina, dzieci, wszyscy.
Ty, chciałam go i... Chciałam tą krowę iść klepnąć w tyłek. Patrzę, a tu takie cojones. Ja mówię, lepiej.
Cojones wiszą, no jak normalnie. Takiego to z daleka poznasz. No, a właśnie to, to jest fajne, yy, że no przyjaźni ludzie ogólnie tutaj, tak.
Bardzo przyjaźni. Nie są zbrudzeni turystyką jeszcze.
Jeszcze właśnie to jest, to jest to, to nie są ci, to nie są ci Khmerzy czy Tajowie, bo w Tajlandii podobnie się spotykaliśmy yy, w samym Bangkoku. Turyści w prawo, to my w lewo. I wtedy trafiacie na tych ludzi normal, no, normalnych, no w sensie taki, takim normalnie żyjących, nie, nie czekających tylko give me one dollar albo cokolwiek.
Tak.
To to i tak samo tutaj. Siadamy sobie przy stacji benzynowej. Pełen komforcik. Proszę.
Prezydent.
Dziecko, dziecko straszą barangiem. <laughs> Chodź do baranga. Zaraz zobaczę największy nos w całej Unii Europejskiej. <laughs>
Bye bye អូន bye bye បារាំង Bye អូន bye bye.
I te oczy. No, okej. <laughs> Także ja się nie, <laughs> ja się nie nadaję.
O, o, mm, mm.
Jaka ewakuacja.
O.
O Boże. No, tak, tak.
Ale jesteś brzydki, <laughs> że się tak ciebie boję.
No. <laughs> Do mamy szybka była ewakuacja.
Kołebia!
Kobieta pracująca żadnej pracy się nie boi.
Tak.
Yy, wywieszanie prania.
Faktycznie wywieszanie prania. Ale ty też to robisz, więc spoko.
No zdarza mi się, zdarza mi się.
Zdarza mi się.
Eee, co wam chciałem powiedzieć?
A, co się...
Wczoraj, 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 wczoraj poszedłem do, na chwilę do łazienki. Eee, no chwilę to mnie nie było. I słyszę jakiś hałas, coś się dzieje w domu, co tam mówię. Wychodzę z tej łazienki.
Sąsiadka się przewróciła.
Myślałem, że sąsiadka się przewróciła. Ale nie. Ja wychodzę, słuchajcie, patrzcie to. Ja mówię, co tu się porobiło? A bo mnie denerwowało, tak mówi, jak mi się, jak mi się kochanie podoba. Ja mówię, na dwa tygodnie będzie okej. Dlaczego na dwa tygodnie? No bo dwa tygodnie mieszkam i już mam meble poprzestawiane, także słucham panią.
Mamusiu kochana, e, mamusiu kochana, mm, pozdrawiam. E, ja to wyssałam z mlekiem, e, mam to we krwi, e, jeżdżenie po prostu z meblami po mieszkaniu.
Jednego, czego nie przestawiała, to nie przestawiała naszej sofy w Niemczech, bo była przeogromna, także nie mogła jej tam umeblować, ale reszta to, to, to latało po całej, po całej chacie, wiecznie. A my co? My chcemy bardzo wszystkim podziękować.
E, za komentarze, za lajki, za to, że jesteście e, z nami. Wszystkie podróże, małe i duże, ale no co, no sami widzicie w odcinku, co jest. Wystarczy dwa trzy dni popadania, koniec. Zero wyjazdu za, poza miasto. No nie, nie jesteśmy w stanie po prostu, nie, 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 nie jesteśmy w stanie się wydostać albo przedostać.
No, podtopieni biedni są. A mieliśmy szansę po prostu się przewinąć przez wioskę i tam wyjechać na główną drogę i wjechać w kolejną wioskę. Tam pięknie to wygląda. Ale jak widzicie, będziecie widzieli z drona, a jak widzieliście z drona, tam wszystko jest zalane. Zalane po prostu doszczętnie. Ja współczuję, przejeżdżaliśmy przez jedną wioskę, nie? To nie, nie szło nawet dojść do domu. Ja, ja współczuję tym ludziom.
Znaczy, my byśmy się przedostali, tylko nie chcemy zniszczyć skuter, no bo to on...
No, tak to wygląda. Ale nie, nie, ale to wystarczy poczekać jeszcze kolejny miesiąc i my tam dojedziemy. Tylko chodzi o to, że nie, i te, tego rejonu ja nie odpuszczę, bo, bo naprawdę jest ciekawy i tam taką mini marinę zrobili.
Tego nie odpuścimy. No.
W ogóle tam y, na pewno widzieliście y, na z drona y, dwa takie, dwie łajby stoją, dwie łajby, katamarany takie ala, nie?
Tak, tak. Katamarany. Mhm.
Pamiętasz z tych katamaranów y, w Tajlandii desant normalnie ruski się zrobił.
Tak.
Pamiętasz? Nas wygonili z tej wyspy w ogóle.
Jak przy, przypłynęły, no trochę, one były troszeczkę większe, przypłynęły, byśmy na takiej wyspie bezludnej, koło, koło wyspy Koh Larn przy Patai i tam jed, na, na jednym takim katamaranie to z trzysta osób, to Rosjanie to, to organizowali i przypłynęły takie trzy.
Oj. Na jednym ile było osób? Tak, tak, tak. To jeszcze przed kowidem tam wszystko to było.
Jeszcze przed kowidem, dawno, dawno, dawno. I, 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 no, no nie, no, jak wypływały takie trzy, zajmowały całą, zajmowali całą wyspę, nas było tam, nie wiem, z dziesięć osób przypłynęliśmy taką łodzią.
Fajne te imprezy robili, ale ich było za dużo, ewidentnie za dużo. Nie, przeto nie przetoczę e, komentarza e, naszej przyjaciółki Pi e, z Tajki, e, bo mogliby się ludzie zbulwersować, ale po prostu komentarz był taki.
No. No. A propos, a propos turystyki, po prostu oni wszyscy wysiedli wtedy, ci Rosjanie, włączyli te boombox po, po trzysta osób mniej więcej tak gdzieś.
Tam przypłynęły trzy katamarany. Masakra.
Muzyki wywalili, tego wszystkiego, śmieci dookoła, w wodzie wszystkim, no była rzeźnia.
Oj, oj, po prostu, no.
Także ten, a my zmieniliśmy wtedy wyspę. Ale nie, nie o tym, my nie o tym, nie o tym, to już dawne czasy, a tu o no, najnowszych, no po prostu jak będzie możliwość, to tam się zjawimy.
Tak, my, my jeszcze inną wyspę sobie wybraliśmy. Tak.
Dzisiaj też mamy napięty program. Jedziemy, ale to w nowym odcinku. Teraz, za dzisiejszy. Bardzo dziękujemy, dziękujemy za komentarze, za...
Dziękujemy wszystkim patronom, e, wszystkim e, ludziom, e, którzy e, postawili nam kawę.
I kawowiczom, tak jest.
Kawowiczom.
Tak.
Ci, co uwielbiają kawę, wiedzą.
Tak.
Kawa jest najważniejsza.
Bardzo, bardzo wszystkim dziękujemy, bardzo wszystkim dziękujemy.
Dziękujemy.
A co? Yy...
Ja tak zaprania, w ogóle jaka ta.
No Natalia właśnie, no bo ja wam powiem tak, no nie, nie mamy czasu, ja już montuję odcinek, yy, Natalia musi zrobić pranie po to, żeby wyjechać stąd o normalnej godzinie i, co, i coś robić.
Ale nie, no po, najważniejszy podział obowiązków w, w związku to przyspiesza naprawdę całą robotę, nie?
No tak, no znaczy my sobie dajemy radę, także jest, jest wszystko ok.
Tak. Od tylu lat sobie dajemy radę, damy sobie kolejne osiem lat.
Nie jest idealnie, ale jest, jest, jest ok.
<laughs>
Także ok. Pozdrawiamy wszystkich, niech wam się darzy.
Buźka!